I ciśniemy, kurwa. A tam się coś spierdoliło.
Ale stoi Mondek, kurwa.
Stoi, stoi.
Na chuj my tu dojechali, kurwa.
Właśnie dojeżdżamy, kurwa. Mała kraksa na drodze. Tu typowy żulek zapierdala duński.
Ty, dwie karety, kurwa.
No. I coś z tyłu chyba jeszcze leci.
Ty, ale tyle straży, to zobacz ile to było. My w domu byliśmy.
I coś z tyłu leci, pa.
Trzecia. Ty, ładne meksy.
Coś nieciekawie tam się stanęło, zjebało się coś fu.
Ma trzy T R-ki. Kurwa, jakiś karambol, bo chuj wie co.
No. A my tu wszystko, kurwa, uwieczniamy. Proszę bardzo.
Ty, pa, nawet czerwone policyjne stoi. Pierwszy raz jest czerwony. Widzisz?
No. Zaraz będziemy wiedzieli, co się stało.
Ale meksy.
Duńce rozpierdalają się na eleganckich drogach. Ciekawe, jakby było to w Polsce.
Stoi mój biały Mondek.
Co drugi by leżał. Jo, stoi.
O chuj tu chodzi. Ty, kurwa, strzelanina była czy jaki chuj? Patrz, kurwa, tu jest rozjebany, żabka.
Ej, czekaj, zaraz kamerujemy to, kurwa, nie wiem.
Tam ma, tu ma ogólnie.
Tym całkiem tu? Nie.
Ty, tak krzyżówkę prawa, lewa.
O.
Tu, widzisz? Zobacz. Kręć, kręć. Wow.
I lecimy tutaj. Tu jedno, a tam jest drugie rozpierdolone. Proszę bardzo.
Jak za starych dobrych czasów!
A tu duńska straż, kurwa. O, my wszystko mamy uwiecznione. Wszyściutko.
Tragedia, zrobili z tego sensację tygodnia.
I jak to się wyłącza, kurwa?
No daj tu, będę.